Witaj, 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 drogi widzu w odcineczku z Minecraft. I mam nadzieję, że Ci się spodoba. Także lecimy tryb jednoosobowy. Który to był? Gra. Graj w wybranym świecie. Właśnie tak. Nie, nie. Już się nie mogę doczekać tej fajnej gierki. Dobra, wszystko jest. Tu gdzie byliśmy, nic nie mamy, gówno tak zwane. O nie, tutaj nie schodzę, tam są te cwele. Mamy noc, musimy jakoś przetrwać. Co tak cicho jest? Ustawienia, muzyka i dźwięk. Oj, trochę jeszcze cicho. Wybacz to mi. Dobra, tak chyba starczy. Jak nie, to i tak mnie nie obchodzi. <laughs> Okej, co dzisiaj planujemy w odcineczku? Dzisiaj zaplanujemy sobie tak jak standardowo coś porobimy, pobiegamy, poskaczemy, pojemy, tego, o. What the fuck? Co to jest? Muszę iść to zobaczyć. Co to za zielone sfera? Wyjdź no, mówię. Nie tam machasz mi tu. No i... Nie wiem, czekamy najpierw... Czekamy najpierw do rana, aż zrobi się rano i wtedy coś wykombinujemy. Najpierw zostaniemy tutaj, jest jak najbardziej bezpiecznie. Prosiliście mnie, żebym nagrał Minecrafta, to jest minecraft. Klocki moje ulubione. O, kurka, no chodź tu. No, chodź tu, ma. Muszę mieć ciebie. Dobra, mam, nie chodzę. Trudno, pożyła sobie tam z 38 lat. Joe 38? I tak jakoś. Myślałem, że znowu ktoś wychodzi. What the fuck? To jakaś... Tam jest chodzę. Nie, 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 nie strzelaj. Już nic ci nie robię, synu.
Nadal jestem trochę chory, ale już mniej. Także teraz będzie się częściej Minecraft pojawiał na serii, bo widzę, że wam się... O nie, ten cwel idzie. Bo widzę, że wam się podoba, także już go macie. O, pieprzę. Ciekawe, co zrobię, jak ja do niego pójdę. Waj, to idę do tego kretyna. I tak się go nie boję, jakiś czarny cwel nie będzie mi tutaj. Mogę wejść? O nie, nie mogę wejść. A, to teraz trochę zepsułem sobie. O, no tu. No i co? I dostał w mordę. Uuu, coś się włącza. Piękny wschód słońca mamy. Panowie, panie. No i co? I poburczał i się wyłączył? Jeszcze raz ci pieprznę w ryj. O ty. Gracz kamień został zastrzelony przez gracza szkielet. O ty. Co to takie lagi przez chwilę były? Dobra, pieprzyć. Muszę trochę drewna pokopać. Żeby mieć jakiś miecz na obronę i na jakie takie tam inne bzdety. Hops. Hops. Kopej, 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 kopej. Zdobyto osiągnięcie Achievement Cat. Mamy. Teraz tak staniemy na tym jednym, żebyśmy mogli dobrze kopać. Za bardzo nie znam się na tej grze. Znaczy grałem tam trochę. Ale nie dużo. Może pół roku. I to grają po parę lat. Ja. Pół roku. Dobra. Nie. <coughs> Jeszcze pokopiemy, żebyśmy mieli zapas. Wtedy będziemy mieli więcej. Gdybyście nie wiedzieli. No gdybyście nie wiedzieli, no. Będziemy mieli więcej. Kopiemy jeszcze jedno drewno i nie mamy więcej. Nie w ogóle co gadam, ale... Walić to. Okej, okej. Dobra, mamy 13, starczy. Dobra, 52. Okej, teraz możemy sobie zrobić skrzyneczkę, skrzyneczkę. Gdzie tą skrzyneczkę byśmy sobie zrobili? Ja tam walniemy tutaj trochę tego drewienka.
Nie chciałem klocka, tylko chciałem postawić sobie skrzynkę. Najpierw muszę ją zrobić. No logiczne, nie? No. Dobra, tutaj postawiliśmy teraz skrzynkę, teraz tak. Tak, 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 mamy mieczyk. Teraz mamy kilofek. Teraz zrobimy tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. To nie potrzebne. No fuck, nie chcę jeszcze jednego. No to nam na razie starczy, po co nam więcej. Dobra. Jest elegancko, możemy to rozwalić. Bo czemu by nie? Kto nam zabroni? Nikt, to jest mój świat. Ja na nim gram i tylko ja. I tylko ja na nim będę grał. Może ktoś się kiedyś pojawi na odcinku, to mu wtedy pozwolę. Może pograć. Może. Dobra, teraz sobie tu powiedziałem. Wow! Co to te czerwone? Idziemy tam od razu. Co to jest? Ło, ale to przepaść, abym wpadł. Jednak jestem takim fukciarzem małym. Dobra, idziemy do tego czerwonego. O, tam jest jakiś... Ja chyba... O, to jest mój domek ten. What the fuck? To jest mój ten domek. No właśnie, te drzwi rozwalę, bo po co mają tu być? Właśnie to w ostatnim odcinku tutaj byliśmy i czekaliśmy do rana, a się nie doczekaliśmy. Nie, chyba się doczekaliśmy, nie wiem, nie pamiętam. Idziemy do te czerwone. Co to jest? Muchomor. No, to jest muchomor. Taki wielki, jak większy niż drzewo. Tylko takie rzeczy w Minecrafcie i tylko u mnie. Nie, nie tylko. No. <laughs> Chciałem być ładny. Nigdy nie jestem. Dobra, starczy. <coughs> Trzeba było znaleźć też jakieś miejsce, gdzie można przespać noc. Bo zaraz będzie ciemno. Zamknij mordę tą. Tu nie ma nic ciekawego. Niezbyt ciekawy świat.
Tu jest ładnie. Jakbym się tutaj rozbudowała, tam jest ten Creeper. No już mnie zauważył. Szukasz problemów? Tam bym spadł, to nie chcę spaść. To dawaj, chodź. Chodź, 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 chodź. Fuck, myślałem, że go zabiję. Nie, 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 ale pozbieram sobie. Jak za darmo, to czemu mam nie brać? Tu kolejny tam w dupie z tymi grzybami. Uuu, owieczki. Na pewno się przydają na skórka z nich. Ona już ucieka, wie co ją czeka. Tu jest czarna. Wracaj. Tak nie uciekniesz, śmierć już idzie. Dobra, mamy. Morda! Się patrzy. Dawaj tutaj. Dobra, mamy. Wszystko zebraliśmy elegancko, magnifique, perfect, super, extra, git, majonez, cwel. Czemu cwel? Bo mogę. Dobra. Teraz byśmy trochę sobie pozbierali. No nie wali tam te drewno. Trzeba było znaleźć jakieś miejscówek, gdzie można się osiedlić. Ja bardziej się osiedlił w takich jakichś <coughs> cave'ach. Nie, no. Szybko załatwiliśmy. O, brązowa, muszę mieć brązową. Dobra, mamy brązową. Możecie bić brawo. I jeszcze trzeba... Co ona wysrała? Coś wysrała nam. Obnie kupę. U. Lawa mamy. Ole kwiatków, dawaj, zbieramy, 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 zbieramy. Chodź, chodź. Ciepło. Ciepło, ciepło. O, ciepło. Tu jesteś sama? A, pięknięca. Jesteś sama. Nie wiesz, co cię czeka. Znowu coś wysrała. Pieprzy tej gówno. Gdzie jest ta druga? Tu się zombie. Dobra, mamy. Trochę zebraliśmy, teraz czas iść na cave. Jeszcze brązowa jesteś sama. To też ciebie pieprzyć, mamy wszystko. Nie wolno tak brzydko mówić, pieprzyć. To jest brzydkie i niekulturalne. No to nie ma cave'ów. Tam są jakieś, ale bardzo mało. Dobra, walić, idziemy.
Jeśli byście chcieli w trakcie tego, jak biegnę sobie w dal, <laughs> jeśli byście chcieli więcej odcinków z Minecrafta, to piszcie w komentarzach i co mam zrobić w kolejnym odcinku, czy dalej grać single player, czy mam grać jakiś multi z kimś, jakieś parkury, jakieś Skywarsy, jakieś tam inne cyki-myki, to mówcie. A na pewno miło zrobię to. Miło zrobię tak? Zastosuję się. No pieprzyć, nie mam już miecza. Miecz z drewna. Nie ma tak jak miecz z drewna. O fuck, wpadłem w dupę. Muszę wyjść. Janek, poradzisz sobie. Nie, ja sobie nie poradzę. Poradzisz, poradzisz. Jesteś dorosły już. Nie, proszę. Nie wyganiaj mnie. Ale ja cię nie wyganiam. No dobra. Takie historie tam. Pustynia. W pustyni to wodę mogę nie pić. <laughs> Taki śmieszny żarcik. Tam są jakieś cave'y. <coughs> To lecimy do tych cave'ów. Zrobimy sobie jakieś tam małe wejście i skończymy odcineczek. Tutaj są jakieś cave'iki. O! I dobrze, dobra. Tu możemy kopać. Zaraz zrobimy kilofa lepszego i będzie lepiej nam kopać. Bo prawda, kilof z nie wiem z czego to jest lepszy. Wbijajcie też na Instagrama, tam się dużo dzieje. Wszystkie nowości, newsy o mnie. Tak jakbym był gwiazdą. Nie, nie jestem. Dobra, kopaj, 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 kopaj. Kopaj! Dobra, tu zabudujemy sobie jakoś. Dobra, jest git.
O, da! Zaraz nam się skończy kilof i będziemy mogli sobie zrobić lepszą. Najpierw tutaj zabudujemy, żeby jakieś tam potworki, nie potworki nam nie wlazły. Drzwi możemy postawić. Pyk. Jest magnifique, cyk, elegancko. Teraz zostawiamy w rogu tu, pyk, robimy tak. Tak, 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 tak. Jest. Super. To zrobimy tak, teraz zrobimy pyk. Nie, tak nie chciałem. O, było dobrze. Tak, dobra. Mamy mieczyk, tak. To sobie pozbieramy tu, to posortujemy, podłącz tu. To dobrze jest. To jak się skończy. Jest mięsko, dobra. Ej, ja nie chciałem tego wywalić. Oszuści jedni. Dobra, to się zaraz skończy za jakieś 13 sekund. Się zapytasz, dlaczego 13? No, tak jakoś, no. No co? Nie mogę sobie powiedzieć? Mogę, jasne. Dobra, tu sobie jakoś jeszcze wyrównamy to ładnie, żeby miało jakiś styl. Ładnie było, przytulnie w domu. Nigdy nie będzie przytulnie, taka prawda. Dlaczego powiedziałeś przytulnie? Tak jakoś, no co? Węgiel mamy. Będzie do świeczek. O to chodziło. Dobro miejsce wybraliśmy domek. Także myślę, że zostaniemy tutaj na dłużej. Dobra. Jakoś to jest. Tutaj pyk sobie, tak pyk. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tu, tu. Nie ma więcej? Dobra.